Destroy them with lasers! Lasers! Destroy them with lasers!
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii WRC 2. Jesteśmy dzisiaj w trzecim odcinku. Dobra, jedziemy. Jak już widzicie... O, dobra, teraz mamy Hiszpanię. Right. Dobra, jak już widzieliście na początku filmu, pojawiło się intro. Może nie jest jakieś tam najlepsze, robiłem sam, pierwszy raz, więc no, miałem prawo coś knocić. Tak. To będzie intro na razie. Kiedyś pewnie zmienię.
Go! Go!
I tak. Dajcie łapkę w górę, jak wam się podoba.
Danger, keep left. Careful, building, outside. 100, right 3.
Bo to jest dla mnie bardzo ważne, bo jak nie, to i tak ono będzie, ale
Left 3, long, building, outside.
po prostu chcę wiedzieć, czy wam się podoba. Dobra.
40, right 4, in, left 3, tightens.
Co jeszcze? Teraz od przyszłego tygodnia
40, right 3, long.
odcinki będą zazwyczaj się pojawiały co drugi dzień.
60, left 2.
Może zrobimy tak poniedziałek, środa, piątek i niedziela.
40, right 4, in, left 3, trees, inside.
A później wtorek, czwartek, sobota i poniedziałek z powrotem. Tak co drugi dzień.
40, left chicane, bump, don't cut.
Na razie. A później sobie zrobimy jakąś rozpiseczkę
40, right 2, in, left 3.
i będzie dobrze.
Right 5, bump, barrier outside.
Tak, co do dzisiejszego odcinka też.
300. Open.
Tak jak już wam mówiłem, że rozmawiałem z kolegą o graniu.
Slow down, left chicane, through, junction, and left 4.
Nie wiem, bo moi znajomi zakładają grupę i kanał na YouTubie No Liferze.
40, left 4. Slow down, right 2, long.
Ostatnio się pytałem, czy chcieliby mnie dodać, ale tak stwierdziłem, że najpierw się was zapytam, czy byście chcieli mnie widzieć na tym kanale.
40, left 4, long. Bottleneck, over bridge, keep middle.
Oj, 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 ale przekopałem. Oczywiście fail moim Suzuki.
300.
Musiałem się po prostu w to wbić. Musiałem. Ale to nic.
Tunnel.
Dobra, jedziemy dalej.
Careful, left 4, on gravel, bump.
Oj, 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 ale spadłem. Kurde. No, bo za dużo gadam do was.
Right 5, tightens, in, right 2, on tarmac, trees outside.
Dobra.
A dzisiaj zrobimy taki krótki odcineczek.
80, left 3, trees, inside.
Skończymy to. O, właśnie, piszcie w komentarzach, o czym mam z wami rozmawiać tutaj.
Right 3. Right 3, in, left 2.
O czym wam mam mówić.
80, right 3, careful, building, outside.
Tak. Ciekawe, którzy będziemy.
Flat to finish.
Na pewno nie 15. No, dobra, cóż. Co zrobić? Dobra. O. Już ogarnąłem, co to jest. To jest nasza liczba pieniędzy. Dobra. Jedziemy dalej. Dobra, wiem. Dobra. Szef, inżynier. To zostawiam zawsze. Dobra. Więc na dzisiaj to koniec. Kolejny odcinek pojawi się jutro. Znaczy ten może się pojawi w piątek albo w sobotę. Jak się pojawi w sobotę, to będzie w niedzielę. Nie, pojawi się dzisiaj w piątek. Więc zobaczę, może jutro będzie odcinek, albo nie, a jak nie, to na pewno w niedzielę. Dobra, więc trzymajcie się. Do widzenia, cześć. Subskrybujcie, możecie mnie zasubskrybować oczywiście, zostawić łapkę w górę i komentarz, o czym mam z wami rozmawiać, o czym mam wam opowiadać. Cześć, trzymajcie się. Do następnego odcinka.